Nowa aktualizacja, masa zmian i nowości, darmowe nagrody dla każdego, a to wszystko i naprawdę jeszcze więcej w dzisiejszym filmie, także koniecznie oglądajcie go do końca, żeby nic z tego nie przegapić. Tak samo jeżeli jesteście nowi na tym kanale, no to zasubskrybujcie go wraz z dzwoneczkiem, a jeżeli wy chcielibyście nowy Kill of FNCS totalnie za darmo, to zostawcie tu łapeczkę do góry i sprawdźmy, ile osób by tak chciało. A jeżeli wy będziecie kupowali coś w Fortnite'owym sklepie, to możecie to zrobić z moim kodzikiem, czyli oczywiście hexokod. I naprawdę dziękuję każdej osobie, która ten kodzik ma wpisany, a teraz zapraszam do oglądania. W Fortnite wreszcie pojawiła się pierwsza większa aktualizacja tego sezonu, czyli aktualizacja 31.10, która wprowadziła naprawdę wiele zmian i nowości. Zaczynając od nowych broni, ponieważ pierwszą nową bronią jest to mityczne Uzi Gwenpool. No i możecie je właśnie zakupić od takowego NPC Gwenpool, który znajduje się obok karkołomnych kolei. I właśnie cena takiego mitycznego Uzi to 600 sztabek złota, także wydaje mi się, że jakoś strasznie dużo to nie jest. Tym bardziej, moi drodzy, no to mamy kolejną nową broń, a mowa tutaj oczywiście o pazurach Shuri. No i właśnie pazury Shuri możemy normalnie znaleźć w skrzynkach i właśnie w tych po prostu skrzynkach od Duma, jak i również możecie zakupić te pazury Shuri od specjalnego NPC, który znajduje się w tym oto miejscu na mapie. Także też wydaje mi się, że naprawdę bardzo ciekawie. Natomiast jeżeli chodzi o zmiany właśnie w grze, to otrzymaliśmy coś jeszcze, ponieważ otrzymaliśmy naprawdę bardzo rzadką wyspę, a mowa tutaj o wyspie Duma i macie 5% szans na to, że właśnie w waszym meczu pojawi się specjalna wyspa Duma, no i po jej przejęciu możecie się zamienić właśnie w Duma. I dosłownie, no mniej więcej działa to na takiej zasadzie, jak kiedyś był Thanos, macie łącznie 1000 HP i specjalne właśnie umiejętności Duma, także bardzo ciekawa sprawa. Jedynym minusem jest to, że właśnie na tą wyspę jest 5% szans i naprawdę dość ciężko ją trafić, a tym bardziej jeszcze ciężej właśnie sobie zagrać tym po prostu Doomem, także każdemu życzę powodzenia właśnie w szukaniu tej wyspy, ale oczywiście to nie jest wszystko, ponieważ jak się okazuje, no to dostaliśmy bardzo wiele też takich zmian ogólnych, takich jak na przykład dodatkowe style karnetu bojowego, które wreszcie do nas zawitały i właśnie teraz na ekranie mniej więcej widzicie, jak takowe się prezentują. No oczywiście wydaje mi się, że jest naprawdę całkiem w porządku. No i oczywiście, żeby odblokować cały karnet na maksa ze wszystkimi bonusowymi stylami, musicie osiągnąć level 200 w tym sezonie, czyli w sumie tak jak zazwyczaj, ale przy okazji również do odblokowania jest zakładka Duma. Oczywiście poznaliśmy wreszcie, jak prezentują się wszystkie jego nagrody, no i w tym przy okazji jak również prezentuje się jego właśnie druga strona, gdzie też możemy właśnie znaleźć wiele ciekawych nagród. No i przy okazji, moi drodzy, no to zadania na te wszystkie nagrody są dość łatwe i wydaje mi się, że raczej większości osób powinna sobie to Bez żadnego problemu wykonać. I wydaje mi się, że dosłownie parę giereczek i większości osób właśnie tego Dooma sobie zdobędzie. Natomiast jak się okazuje, no to osoby, które nie posiadają karnetu, też coś otrzymają, ponieważ Fortnite zaskoczył nas naprawdę całkiem sporą ilością darmowych nagród. No i osoby, które nie posiadają karnetu bojowego, mogą odblokować 4 takie oto nagrody od Dooma. No i oczywiście to są nagrody dla wszystkich, w zależności od tego, czy karnet posiadacie, czy też jednak niekoniecznie. Także myślę, że naprawdę bardzo miło od strony Fortnite'a. Natomiast zanim przejdziemy do kolejnych darmowych nagród, to mamy jeszcze parę innych ciekawych rzeczy, takich jak na przykład tryb Reload Solo, czyli reaktywacja w trybie po prostu pojedynczym. Jak się okazuje, no to będziecie na start posiadali właśnie jedną możliwość zrespienia, czyli jednego reboota, no i przy okazji, kiedy zostaniecie wyeliminowani, no to wtedy po prostu jest szansa, że też dostaniecie jeszcze kolejnego reboota, no i kiedy się odrodzicie, to zrespicie się na randomowym miejscu na mapie. Także bardzo ciekawie. Poza tym, moi drodzy, po tej aktualizacji dowiedzieliśmy się, że Kratos został usunięty z sekcji sklepowych, co oznacza, że jak na obecną chwilę ten po prostu nie powróci. No i jak na razie, no to od tego sezonu drugiego właśnie był on w tych sekcjach sklepowych, no i wraz z tym update'em właśnie został on stamtąd usunięty. Także nie do końca wiadomo dlaczego, ale no cóż, taka jest decyzja Fortnite'a. Natomiast my teraz przechodzimy do bardzo ciekawych rzeczy, ponieważ chociażby, jak się okazuje, niektórzy gracze otrzymali 200 fałdolców i to totalnie za darmo. No i przy okazji z dopiskiem właśnie otrzymałeś te 200 fałdolców za twoją ciężką pracę. Także bardzo ciekawie, najprawdopodobniej są to fałdolce za jakąś ścieżkę właśnie jamową, ale nie do końca chwilowo wiadomo właśnie za co zostały one dodane. Ale poza tym wszystkim, no to Fortnite zaskoczył nas właśnie nową akcją Restart, gdzie możecie odblokować 3 właśnie darmowe nagrody, w tym chociażby malowanie, plecak, jak i również kilof totalnie za darmo. Oczywiście w akcji Restart jedyne co musicie zrobić, to zagrać z po prostu, no właśnie zrestartowanym znajomym, który w Fortnite nie był dłużej niż 2 godziny w ciągu ostatnich 30 dni. Także nagrody są naprawdę spoko, bo mamy tutaj chociażby kilof, plecak i malowanko totalnie za darmo, także myślę, że naprawdę jest warto. Natomiast to jeszcze nie jest wszystko, ponieważ jak się okazuje, Fortnite zaczął właśnie przyznawać specjalny plecak i mowa tutaj oczywiście, moi drodzy, o plecaku właśnie Sir Croissant i właśnie ten plecak jest przyznawany dla osób, które po prostu zaznaczyły opcję specjalnych ankiet na stronie Epica i z tego co wiem, to nadal możecie to zrobić. Musicie wejść sobie na właśnie stronę Epica, następnie na wasze konto Epic Games i tam w specjalnej zakładce z subskrypcjami czy coś takiego, no musicie zaznaczyć właśnie, że chcecie otrzymywać powiadomienia o ankietach i to tak naprawdę tyle i za to właśnie jest ten oto plecak Croissanta. Także według mnie naprawdę bardzo ciekawa sprawa. No i oczywiście, moi drodzy, no to poza tym wszystkim każda osoba już niedługo będzie mogła odebrać to oto emoji totalnie za darmo, ponieważ powinno się ono pojawić w sklepie za 0 V-dolców, a to dlatego, że był z nim jakiś problem. No i oczywiście, moi drodzy, wiadomo, że już dosłownie zaraz startuje również urodzinowy event, W ramach którego też jakieś darmowe nagrody się pojawią. Najprawdopodobniej całe wydarzenie wystartuje za tydzień, ewentualnie 2 tygodnie, także ja osobiście nie mogę się doczekać. Oczywiście, moi drodzy, no to teraz też na ekranie widzicie nowe skiny, które zostały dodane do plików po tej aktualizacji. No i oczywiście przypomnę, że właśnie na moment jak ten film wlatuje, no to Kill of FNCS-ów powinien być już dostępny. Także jeżeli będziecie go kupowali, to nie zapomnijcie o kodziku hexokod. No i oczywiście, jeżeli chcielibyście takowy kill totalnie za darmo, to zostawcie tu łapeczkę do góry i zobaczmy, ile osób by tak chciało. Tak samo, moi drodzy, no to jeśli nie chcecie przegapić nowości ze świata Fortnite, to jak najbardziej subskrybujcie ten kanał wraz z dzwoneczkiem. No i to tak naprawdę tyle, jeżeli chodzi o tą aktualizację. No, była ona całkiem spora, natomiast czy wprowadziła sporo? Osobiście wydaje mi się, że no mogłoby być tego więcej i tym bardziej no to miejmy nadzieję, że Fortnite zmieni procenty tej właśnie specjalnej wyspy z Doomem, bo definitywnie 5% to za mało. Ja zagrałem z jakieś 20 gier i ani razu tej wyspy nie znalazłem, także no, na to liczę, że Fortnite te procenty tej wyspy zmieni, a tym samym ja się z wami żegnam. Oczywiście, moi drodzy, no cóż, to tyle. I jeżeli obejrzeliście ten oto materiał do samego końca i chcielibyście otrzymać serce, w komentarzu możecie napisać nagroda, a ja wtedy takowe serduszko postaram wam się przypiąć. I oczywiście, moi drodzy, po pierwsze powodzenia w szkole, po drugie powodzenia w szukaniu właśnie nowej wyspy Duma, no a po trzecie miłego dnia bądź też wieczoru, w zależności o której godzinie to oglądacie. No bo to tak naprawdę tyle. Sam chciałbym jeszcze właśnie troszeczkę wam przedstawić na temat tej aktualizacji, lecz niestety no po prostu to wszystko. Także odbierajcie sobie nagrody, o których wam oczywiście powiedziałem, bo jest ich naprawdę całkiem sporo i są one naprawdę przyzwoite. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia. A i też pijcie dużo wody, bo obecnie jest mega gorąco, więc warto po prostu, żebyście się nawadniali, co nie? Trzymajcie się. Yo!